Cześć! Już pod koniec sierpnia będziemy mieli okazję spotkać się i zdobyć cenną jeździecką wiedzę. Razem z zespołem Shining Riding oraz specjalistami z różnych końskich dziedzin przygotowaliśmy dla Was jeździeckie A B C, czyli szkolenie dla ambitnych jeźdźców, do którego link znajdziecie w karcie i opisie. Już od dziewiętnastego do dwudziestego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku w Warszawie lub od dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku w Poznaniu zdobędziesz informacje o żywieniu, podstawowym treningu ujeżdżeniowym i skokowym, harmonii w parze jeździec-koń, pracy poza siodłem, zdrowiu wierzchowców, dobieraniu sprzętu i pracy z młodymi końmi. Na końcu tego nagrania będziecie mieć specjalny bonus. Dlaczego warto uczestniczyć w tym wydarzeniu? Jak to mawiają, ten kto uważa, że edukacja jest droga, niebawem poczuje, o ile droższa jest niewiedza. Dostaniesz w pigułce ciekawie podaną wiedzę praktyczną z zakresu żywienia koni z prezentacją różnych rodzajów pasz, podstaw pracy z końmi ujeżdżeniowymi i skokowymi przedstawionej praktycznie na koniu, wiedzę z zakresu budowania więzi i relacji z koniem, pracy mentalnej nad własną głową, pracy z końmi poza siodłem na lonży i przy pomocy woltyżerki, anatomii, biomechaniki i fizjoterapii koni, podstawowej pracy na drągach dla koni ujeżdżeniowych i skokowych, również przedstawione praktycznie na koniu, wiedzę z zakresu dopasowywania sprzętu, pracy z młodymi końmi, pracy jeźdźca bez konia i podstaw woltyżerki. Jak widać, czekają nas bardzo intensywne dwa dni. Dodatkowo wszyscy uczestnicy dostaną darmowy dostęp do pierwszego harmonijnego treningu S R i wiele świetnych niespodzianek. Dla kogo jest to szkolenie? Szkolenie jest dla wszystkich osób, które chcą świadomie rozwijać swoje umiejętności jeździeckie. Poziom nie jest ważny, ponieważ każdy wyniesie coś dla siebie. Bardziej doświadczone osoby, kontakty i świeże spojrzenie na niektóre tematy oraz wspólne kuluarowe rozmowy, na przykład pole do nowej współpracy, wymiana doświadczeń. Mniej doświadczone osoby, możliwość porozmawiania z tymi bardziej doświadczonymi i dużo nowej wiedzy, bardzo ważnej w jeździectwie. Oto, czego dokładnie dowiesz się w pierwszego dnia, czyli w sobotę. Jak prawidłowo żywić konia? W tej części razem ze specjalistami od żywienia koni odpowiemy na pytania, jaka jest rola prawidłowego żywienia w treningu koni, jakie są rodzaje pasz i suplementów, jak karmić, dobierać i dawkować pokarm dla koni, jak skonstruowany jest układ pokarmowy konia. Każdy rodzaj paszy zostanie pokazany i omówiony. Po tej części będziesz mieć wszystkie niezbędne informacje do zapewnienia optymalnej diety dla swojego kampana. Następny temat. Wszystko, co musisz wiedzieć o podstawowej pracy z końmi, czyli o dosiadzie, technice i pracy z różnymi typami wierzchowców. W tej części osobiście opowiem i pokażę razem ze specjalnie zaproszonym harmonijnym jeźdźcem Filipem Babiakiem, jak oddziaływać dosiadem, łydkami i całym ciałem we wszystkich trzech chodach, jak pracować z młodymi i trudnymi końmi, jakie są ćwiczenia rozluźniające, jaka praca ujeżdżeniowa sprawdza się w treningach skokowych lub ujeżdżeniowych. Po tej części będziesz mieć solidne fundamenty do rozwoju swoich jeździeckich umiejętności. Następnie zrobimy przerwę obiadową. Po obiedzie opowiem o szacunku i harmonii w parze jeździec-koń.
Czyli o myślach, nastawieniu, współpracy, postawie i ruchu. Innymi słowy, o tej stronie jeździectwa, o której rzadko się mówi, czyli jakie powinno być nastawienie mentalne jeźdźca, jak kontrolować samego siebie, na czym polega harmonijna współpraca z koniem, jak wyznaczać sobie odpowiednie wysokości, jak panować nad swoją postawą i jak szykować siebie i konia na kolejne kroki, jak nawiązać współpracę z partnerami, sponsorami i tak dalej. Następnie przejdziemy do pracy z końmi poza siodłem, czyli opowiemy o behawioryzmie, lonży, join-upie, woltyżerce i innych. Ostatnia część pierwszego dnia będzie skupiona na bardzo ciekawych ćwiczeniach, jednak tym razem nie na koniu, lecz obok niego. Specjalnie zaproszona zawodniczka Kamila Stasiniewska zaprezentuje ćwiczenia woltyżerskie i mobility jeździeckie. Zobaczysz pokaz woltyżerski i dowiesz się, co oznaczają niektóre zachowania koni, na czym polega join-up, jak wesprzeć trening własną pracą, w jaki sposób uczyć się woltyżerki, a na końcu razem się porozciągamy. Tak będzie wyglądała część warsztatowa pierwszego dnia. Po niej nastąpi integracja. Drugiego dnia, czyli w niedzielę, zaczniemy od A B C funkcjonowania i zdrowego utrzymania konia. W pierwszej części drugiego dnia damy Ci wraz z Kasią Łukaszewicz i zaproszonymi gośćmi wiedzę z dziedzin fizjoterapii i weterynarii, innymi słowy konia w pigułce, czyli informacje o biomechanice konia, informacje z przykładami o fizjoterapii i masażu rozluźniającym, czyli jak i kiedy masować oraz rehabilitować konia, podstawowe informacje o kowalstwie, odpowiedź na najczęstsze weterynaryjne pytania typu jak dbać o kręgosłup konia. Powyższa wiedza jest absolutnym must have każdej osoby, która poważnie myśli o jeździe konnej. Następnie pokażemy wszystko, co musisz wiedzieć o podstawowej pracy na drągach, w skokach, ujeżdżeniu i w kontekście przygotowania do zawodów. W tej części będziemy wspólnie budować kombinacje z przeszkód, na których zaproszony harmonijny jeździec Filip Babiak pokaże, jak pracować w treningu skokowym lub uzupełniającym ujeżdżeniowym. Dowiesz się, jak wygląda jazda treningowa, a jak parkurowa, jak poprawić skoki, dynamikę lub refleks konia, jak dopracować swoją równowagę w większych skokach, jak dostrzegać dystans, jaki układ przeszkody, drągi przygotować do treningu skokowego lub ujeżdżeniowego. O czternastej trzydzieści opowiemy, co zrobić, żeby sprzęt pasował jeźdźcom i koniom. W tej części wraz z jednym z naszych zaprzyjaźnionych saddlefiterów dopasujemy sprzęt, tym samym odpowiemy na pytania. Od czego zacząć w dopasowywaniu sprzętu, jakie siodło dobrać, jakie ogłowie, jakie wędzidło. Po tej części będziesz w stanie zadbać o harmonijną kompozycję sprzętu między tobą a koniem. Na końcu opowiem o słodkim smaku młodości. W życiu każdego konia przychodzi taki moment, że źrebięce czasy się kończą. W ostatniej części zdradzę Ci, jak dzięki konsekwencji, dyscyplinie i metodzie małych kroczków sprawić, aby koń wszedł w dorosłe życie łagodnie i ufnie. Wiemy już, co będzie się działo, teraz czas na pytanie, kto wystąpi. Po pierwsze, Filip Babiak, młody zawodnik startujący w konkursach klasy N I C, reprezentuje bardzo dobrą technikę i holistyczne podejście do jazdy konnej. Razem z Filipem zaprezentujemy w praktyce, jak pracować skokowo i ujeżdżeniowo.
Po drugie, Kasia Łukaszewicz, doskonała fizjoterapeutka dla koni, która pomogła już tysiącom końskich pleców. Kasia nieustannie się rozwija i stale zaskakuje doskonałym podejściem i bardzo szeroką wiedzą. Opowie nam o najważniejszych aspektach związanych z biomechaniką koni. Po trzecie, Kamila Stasiniewska, trenerka personalna oraz wybitna zawodniczka woltyżerki. Kamila może pochwalić się występami na najbardziej prestiżowych miejscach w jeździeckim świecie, między innymi w Aachen. Kamila pokaże nam, jak trenować elementy woltyżerskie oraz jak się rozciągać bez konia. Po czwarte, specjaliści z ramienia Pauliny Szybienieckiej. Tym razem Paulina nie będzie mogła odwiedzić nas osobiście, jednak poleciła nam świetnych specjalistów swojej firmy zajmujących się żywieniem koni. Dzięki temu dowiesz się, jak prawidłowo żywić konie, jak dawkować paszę i jaką rolę ma żywienie w treningu. Po piąte, zaprzyjaźniony saddle fitter. Często dostajemy pytania o to, jak dopasować sprzęt. Dlatego razem z zaprzyjaźnionymi saddlefitterami pokażemy Wam, na jakie rzeczy trzeba zwrócić uwagę. Dodatkowo opowiemy o dobieraniu wędzideł do różnych rodzajów koni. Po szóste, ja również wystąpię i podzielę się dużą częścią swojej wiedzy. Przygotuję dla Ciebie solidną dawkę przydatnych informacji. Wystarczy tylko, że wejdziesz w link z opisu i zapiszesz się na te wyjątkowe szkolenie. Wiesz już co, gdzie, kiedy i kto, lecz przygotowaliśmy dla Ciebie coś jeszcze. Pierwszą część harmonijnego treningu gratis. Każdy uczestnik powyższego wydarzenia dostanie pierwszy harmonijny trening w prezencie. Czapraki i nauszniki w świetnej cenie. Dla wszystkich uczestników wydarzenia udostępniliśmy naszą nową kolekcję w świetnej cenie. Gwarancję satysfakcji. Robimy to wydarzenie dla Ciebie. Chcemy, żeby przyniosło Tobie wartość. Jeśli nie będzie dla Ciebie wartościowe, to oddamy Ci pieniądze. Jak widzisz, zapisując się, nic nie ryzykujesz. Reszta to niespodzianki, które poznasz na wydarzeniu. Chcemy wnieść rozwój jazdy konnej na wyższy poziom. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby to szkolenie było dla Ciebie niezapomniane. Jednak szczegóły poznasz już podczas jego trwania. Link do wydarzenia w opisie. Serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że do zobaczenia. A, jeszcze dwie sprawy. Jeśli chcesz być najbliżej i zostać wolontariuszem, to wypełnij formularz zapisu. Druga sprawa. Dołącz do wydarzenia na Facebooku i udostępnij je. Wtedy będzie nas jeszcze więcej, a atmosfera będzie niezapomniana.
A oto obiecany bonus.
Do zobaczenia, harmonii i sukcesów. Filip Piechowiak.